Witajcie. Na dzisiaj przygotowałam dla Was ocieplacz. Ocieplacz na szyję w formie golfika, jak widzicie, albo możecie to krótsze zrobić i wtedy oczywiście nie musicie tego zawijać. Ja to zrobiłam w ten sposób, że y, tą część zrobiłam troszeczkę wyższą, trochę więcej rzędów i to można zawinąć. Ten ocieplacz zrobiłam dla wnuka, do tego przyjdzie jeszcze, będzie robiona jeszcze czapka i tak wygląda to z tyłu, popatrzcie. No. Bardzo fajnie się prezentuje. Można to używać pod kurtką czy pod płaszczem, tak jak powiedziałam, albo jako ocieplacz, albo po prostu jako yy, element dekoracyjny. Ja akurat patrzę, to jest cztery i pół. Ja pomyłkę zrobiłam, ja wzięłam cztery i pół y, druty. Tak, tak chciałam, a powiedziałam wam przed chwilą czwórki. cztery i pół. I na druty z dłuższą żyłką nabieram trzy oczka. Takim sposobem, jaki, y, jakiego nauczyłyście się, takim sposobem nabieracie po prostu trzy oczka. U mnie są to na początku dwa i później przychodzi trzecie oczko. Odwracacie waszą robótkę i rozpoczynamy dzierganie. Pierwsze oczko brzegowe zdejmujemy, przenosimy. Drugie oczko przerabiamy na lewo i trzecie oczko przerabiamy na prawo. Odwracamy naszą robótkę i rozpoczynamy. My w tej chwili rozpoczynamy narzutem. W każdym rzędzie na początku będziemy robiły narzut. Jak to robimy? Popatrzcie, ten, ta nić od kłębków schodzi mi, jak zakończyłam, schodzi mi przed robótką. Bierzemy ją do tyłu. Prawy drut, popatrzcie, Może się ciut od Was odsunę, to będzie dla Was bardziej widoczne. Popatrzcie, wkładamy tu z góry na tą nić, która odchodzi od wskazującego palca. Odwracamy ten drut, zaciągamy troszeczkę i już mamy oczko. Kolejne oczko schodzi nam z drutu jako lewe i tak też je przerabiamy. Nić przed robótką i przerabiamy oczko lewe. Tu schodzi nam z drutu oczko prawe, a więc przerabiamy je na prawo. I tu robimy oczko lewe. Gotowe. Odwracamy naszą robótkę i znowu nić za robótkę. Kładziemy prawy drut na tej włóczce, która odchodzi od wskazującego palca do drutu i podbieramy, można powiedzieć, tą nić z góry, odwracamy, robimy takie zawinięcie i mamy narzut. Kolejne oczko jest oczkiem prawym. Klasycznie będziemy, byśmy to robiły tak, jak ja robiłam w tamtym innym ocieplaczu, normalnie na prawo przerabiając. Ja tutaj chcę spróbować o jedno oczko niżej, to znaczy, popatrzcie, tutaj macie tą taką dziurkę, która jest z poprzedniego rzędu. Widzicie, to jest tutaj bardzo dobrze widoczne. Tu byście robiły klasycznie, a tu jest jedno niżej. A więc jeszcze raz robię mój narzut, bo go spuściłam. Wsuwam mój prawy drut jedno oczko niżej, przeciągam włóczkę. Teraz możecie tylko zaciągnąć troszeczkę, żeby tam nie została jakaś wielka e, dziura. Czekajcie jeszcze raz, bo, bo coś mi tutaj się jedno niżej. Przeciągamy włóczkę i wyciągamy lewy drut. Zaciągamy. Tak. I teraz nam schodzi z drutu oczko lewe. I też przerabiamy to oczko normalnie na lewo. I znowu mamy oczko prawe, a więc ja wsuwam drut jeden rząd niżej, przeciągam włóczkę, wyciągam lewy drut, gotowe. I ostatnie oczko przerabiamy na lewo. Odwracamy naszą robótkę i znowu rozpoczynamy narzutem. A więc narzut, jedno oczko niżej, wyciągamy lewy drut, oczko lewe schodzi nam z drutu, Jedno oczko prawe niżej, <clears throat> przepraszam, oczko lewe i to oczko, które powstało tu z narzutu, nie przerabiamy jedno niżej, ponieważ nie mamy tam otworka, a więc przerabiamy je całkiem normalnie na prawo. Gotowe. Odwracamy znowu robótkę i tak powtarzacie każdy jeden rząd. To znaczy, znowu rozpoczynacie narzutem. Tu schodzi nam z drutu oczko lewe i przerabiamy je na lewo. U mnie jest oczko prawe <clears throat> i tu wsuwam drut prawy jeden rząd niżej. Znowu oczko lewe i jedno oczko prawe, rząd niżej. Oczko lewe i to prawe robimy pod przednią ścianką całkiem normalnie. Odwracacie waszą robótkę znowu i kolejny rząd rozpoczynamy narzutem. Przekręcamy. Oczko lewe schodzi nam z drutu i takie przerabiamy. Oczko prawe i tak jak powiedziałam, możecie robić to całkiem normalnie, klasycznym sposobem, pod tylnią ścianką czy pod przednią ścianką. Ja to robię o jeden rząd niżej. Oczko lewe, oczko prawe, lewe, prawe i lewe. Gotowe. I znowu rozpoczynacie narzutem. Jedno oczko o rząd niżej. Wyciągamy lewy drut. Oczko lewe, oczko prawe o rząd niżej. Tak. Oczko lewe, oczko prawe, lewe, prawe rząd niżej i lewe. I w ten sposób, w ten sposób dziergacie dalej. Dziergacie do tego momentu, dziergacie do tego momentu, aż dojdziecie do tej wysokości, którą chcecie mieć, ale również pamiętajcie o tym, to musi tutaj mieć tą szerokość, żebyście to przez głowę przeciągnęły. A więc nie możecie za dużo tych oczek dobierać. Oczywiście nie możecie zrobić takiego wielkiego worka. Po prostu do tej szerokości zmierzcie sobie wszystko, do tej szerokości, jaką potrzebujecie, żeby później przeszła wasza czy dziecka głowa przez ten otwór. <clears throat> Ja będę dalej to dziergała. Muszę sobie po, poza tym te kłębki zwinąć na troszeczkę mniejsze, bo to nie bardzo mi się y, tu podoba z tym, z tym y, rozwijaniem. I jak dojdę do tej wysokości, gdzie będziemy musiały przejść na druty z krótszą żyłką, to do Was wrócę i pokażę Wam dalej, co robić. Jeszcze chciałabym, zanim, zanim się wyłączę, chciałabym Wam powiedzieć, że ja tu w tej, w tym ocieplaczu robiłam tu o pół numera grubszymi drutami, natomiast ten ściągacz tu, który się zawija, wzięłam pół numeru mniejsze. Ale to też również zależy tylko i wyłącznie od Was. Popatrzcie, tu nie ma żadnej dużej różnicy. A więc tak jak powiedziałam, będę dalej dziergała. Jak zakończę, dojdę do tego momentu, gdzie musimy przełożyć dru- na druty z krótszą żyłką, to do Was wrócę. Pierwszą część mojego ocieplacza już zakończyłam. Zobaczcie, to jest tym elastycznym wzorem, wzorem ściągaczowym, ale o jed-, prawe oczko o jedno niżej. Tutaj macie tym klasycznym, to znaczy całkiem normalnym prawym oczkiem. Fakt jest taki, że tu, tak jak Wam mówiłam, robiłam z dwóch nici, a więc automatycznie jest to yy, większe, szersze i tak dalej. Teraz będę przechodzić na druty z krótką żyłką, bo będę zamykała to w, w krąg, to znaczy będę robiła w okrążeniach. Będę robiła ten ściągacz, który tutaj będzie zawinięty. Ten ściągacz przerabiam całkiem normalną, normalnym wzorem ściągaczowym, to znaczy jeden na jeden, jedno prawe oczko klasyczne i jedno lewe oczko. Jedno prawe klasyczne, jedno lewe.
Ja w tej chwili na drucie mam pięćdziesiąt pięć oczek. Jest to więcej niż tutaj miałam, ale tak jak powiedziałam, ta włóczka jest podwójnie robiona i jest ro-, robiony tym, yy, ocieplacz tym ściągaczem yy, elastycznym. Tutaj było klasycznym i włóczka pojedynczo yy, złożona. pięćdziesiąt pięć oczek. Dlaczego yy, liczba oczek jest nieparzysta? Dlatego, że jedno oczko jest więcej, żeby zamknąć to w okrążenie. A więc przerabiacie tak długo te narzuty, do, do, jeżeli robicie identycznie jak ja, żebyście miały pięćdziesiąt pięć oczek czy sześćdziesiąt pięć, w każdym bądź razie, żeby była nieparzysta liczba oczek. Mi to wystarczy w zupełności. Popatrzcie, jakie to jest elastyczne. A więc już jedno oczko czy dwa więcej byłoby w moim przypadku za dużo. I teraz bierzemy, bierzemy druty z krótszą, z krótką żyłką. Czekajcie. One już leżą przygotowane. Ja teraz zamykać będę tą moją robótkę. Ja muszę to gdzieś tutaj zaczepić, żeby to nam nie przeszkadzało, bo hałasuje ten drut. Chcę Wam jeszcze powiedzieć jedną rzecz. Te druty, którymi rozpoczynacie, nie bierzcie też za długiej tej żyłki. Oczywiście można to tutaj wyciągnąć, i z-, jeżeli nie jest żyłka za długa i nie możecie tej części naciągnąć, ale lepiej wziąć taką y, żyłkę, żeby, żebyście mogli ten pierwszy rząd, gdzie łączycie, zanim przejdziecie na krótkie druty, na krótką żyłkę, żebyście mogły normalnie, popatrzcie, yy, pracować. To znaczy, w tej chwili zamykamy w okrążenie, zanim zaczniemy w kolejnym rzędzie już pracować yy, drutami z krótką żyłką. Pierwsze oczko, które jest na lewym drucie, po prostu przenosimy. Nie przerabiamy, tylko je przenosimy. Oczko, które jest z prawej strony, odchodzi od kłębka, tu od palca. Przeciągamy nad tym oczkiem przeniesionym. Zobaczcie, w ten sposób.
I teraz bez przerabiania przenosicie to oczko z powrotem na lewy drut. Ono nam schodzi tutaj z drutu, musi schodzić w moim przypadku jako oczko prawe, bo kolejne oczko jest oczkiem lewym, znowu prawe i tak dalej. Tu natomiast, <clears throat> przepraszam, jest ostatnie oczko lewe, a więc lewe, prawe, lewe, prawe i tak dalej, i tak dalej. Tu możecie sobie na początek, żebyście wiedziały, gdzie, gdzie macie y, początek tej robótki, założyć marker. I ten rząd przerabiamy jeszcze całkiem normalnie tymi drutami z grubą, y, z grubszą żyłką. Ja to oczko przełożyłam niepotrzebnie. Tak ma być. W ten sposób. Ta nić musi odchodzić tu od kłębka. I teraz pierwsze oczko, które mam na lewym drucie, jest oczkiem lewym. Następnie mamy, schodzi nam z drutu oczko prawe. Przerabiam to całkiem normalnie, klasycznym sposobem pod przednią ścianką. Oczko lewe, oczko prawe, oczko lewe, oczko prawe pod przednią ścianką. Tutaj robiłyśmy wzorem puszystym czy elastycznym, wsuwając prawe oczko o jeden rząd niżej, robiąc jedno, yy, to prawe oczko. Tu przerabiam całkiem normalnym, klasycznym sposobem, to znaczy całkiem normalnie wsuwając mój prawy drut pod przednią ściankę yy, tego oczka. U mnie zostały jeszcze dwa oczka na lewym drucie, które przerabiam na tej długiej żyłce. Zobaczcie. I teraz przenoszę mój markier na prawy drut i przechodzę na, yy, na druty. Mogłabym zostać, słuchajcie, na tych drutach, ale one są długie, yy, ta żyłka jest trochę dłuższa i te oczka mi się tu za bardzo rozciągają. Popatrzcie, jak będę miała na krótszych, to jest wygodniej to yy, dziergać. Ten drut chowacie gdzieś, żeby wam nie przeszkadzał. I teraz bierzemy krótką żyłkę i przerabiamy dalej. To jest teraz drugie okrążenie, które już rozpoczynam robić yy, krótkimi drutami. A więc u mnie po tym markerze, który sobie spadł, No. Po markierze schodzi oczko lewe. I tak też je przerabiam. Następnie mam prawe. To się też tu ja później ten marker sobie założę. W sumie niepotrzebny ten marker jest. Muszę schować ten koniec tego druta, bo on hałasuje na... I znowu oczko prawe klasycznym, oczko lewe. Oczko prawe, oczko lewe. I w ten sposób przerabiacie wasz ocieplacz czy golf w tej chwili, bo robimy tą część golfika, golfu. Albo zostawicie go pojedynczo, albo przerobicie więcej rzędów i wtedy możecie go zawinąć. Ja będę przerabiała teraz do tego momentu, kiedy będę wiedziała, że to już wystarczy, ta wysokość. Ja go chcę również y, zawinąć, tak jak, jak w tym brązowym przykładzie. A więc będę robiła tą wysokość, gdzie y, będę widziała, że to już wystarczy. Wtedy wrócę do Was, powiem Wam, ile centymetrów mam i pokażę Wam, jak zamknąć te oczka, jak zakończyć tą robótkę również elastycznym sposobem zamykania. A więc na razie się z Wami żegnam. Tą część już zakończyłam. Ta wysokość jest dla mnie odpowiednia, ponieważ to jest ocieplacz dla dziecka. <clears throat> I tu w moim przypadku mam około jedenastu, około jedenastu centymetrów. To będzie odpowiednio tak, jak jest potrzebne. Zobaczcie, w ten sposób to będzie. Oczywiście przez to, że jeszcze to jest na drutach, to bardzo ciężko się to y, zawija, a nie chcę za bardzo naciągać, ponieważ nie chcę zgubić tych oczek z drutu. Zobaczcie. Ta część wygląda tak, jakby tutaj była w tej chwili mniejsza ilość oczek niż tu, gdzie zakończyliśmy. To tylko dlatego, ponieważ tą część robiliśmy tym yy, wzorem ściągaczowym, yy, puszystym, to znaczy jedno oczko niżej, przerabiając prawe oczka. Tu robiliśmy klasycznym i dlatego to wygląda tak, jakby tu było mniej oczek. Liczba oczek jest identyczna, tak jak tutaj zakończyłam. Teraz będę zamykała oczka. Zamykać będę te oczka również takim puszystym, można powiedzieć, sposobem. To znaczy, ja już mój marker zdjęłam i teraz z drutu jako pierwsze schodzi mi prawe oczko. To oczko przerabiam na prawo. Ja może trochę bliżej do Was przyjdę, to będzie lepiej widoczne. To oczko przerabiam na prawo. Tak. Robię narzut. Kolejne oczko schodzi mi z drutu, oczko lewe. I to oczko przerabiam na lewo. Teraz ten narzut, który tu zrobiliśmy, przeciągamy przez to przerobione lewe oczko w ten sposób. I teraz to oczko, które przerabialiśmy jako pierwsze na prawo, przeciągamy również przez to oczko, które było narzutem. Gotowe. To oczko zostaje tutaj na naszym prawym drucie. Robimy narzut, oczko prawe przerabiamy. Narzut przeciągamy przez to przerobione oczko. Nie zaciągajcie za mocno, żeby to tutaj było dosyć luźno. I to oczko, które tutaj było na prawym drucie, przeciągamy znowu przez to przerobione. Gotowe. Oczko zostaje na prawym drucie i robimy kolejny narzut. Tutaj schodzi nam z drutu lewe oczko i przerabiamy je na lewo. Narzut przeciągamy przez to przerobione, przez to przerobione lewe oczko i to oczko, które tutaj już widzicie, zobaczcie, tu jest taki odstęp pomiędzy, to znaczy, że tu już są zamknięte oczka. I to oczko, które było na prawym drucie, przeciągamy nad tym, które przerobiłyśmy z tym narzutem. Gotowe. Robimy narzut i tu schodzi nam z drutu oczko prawe. Przerabiamy narzut, przeciągamy i to oczko, które zostało samo na prawym drucie, również przeciągamy. Jeszcze raz Wam to pokażę. Oczko jest tu na prawym drucie.
Robimy jeden narzut, tu schodzi oczko lewe z drutu, przerabiamy je na lewo i narzut przeciągamy przez to przerobione na lewo oczko. I teraz to oczko, które tutaj samotnie zostało na prawym drucie, będzie również przeciągnięte przez to oczko. I w ten sposób powtarzacie do tego momentu, kiedy zostanie Wam tylko jedno oczko na drucie. Tam przeciągamy tylko tą włóczkę, chowamy ten koniec, który nam później po obcięciu zostanie i ocieplacz jest gotowy. Ja zamknę najpierw te wszystkie oczka i wtedy znowu do Was wrócę. U mnie zostały jeszcze dwa oczka na lewym drucie i to oczko, które jest na prawym. A więc robię jeden narzut, jedno oczko przerabiam na prawo, to ten narzut przeciągam nad tym przerobionym i to, które było na prawym drucie, przeciągam również tutaj przez to przerobione. Znowu narzut i ostatnie oczko, które mam na lewym drucie, jest oczkiem lewym. W ten sposób je przerabiam, przeciągam przez nie, przez to lewe oczko mój narzut i to oczko również przeciągam. Gotowe. Zobaczcie, tak to drut już mogę odrzucić, już nie potrzebuję go. W ten sposób to zakończymy już. Obcinamy naszą włóczkę tylko i musimy tylko jeszcze schować ten koniec, który tutaj zostanie. Do tego potrzebna jest Wam oczywiście y, igła. Ja mam taką igłę z dużym otworem. Tu musicie tylko ten jeden koniec przeciągnąć w ten sposób i teraz tylko zakończyć. Zobaczcie, tutaj powstaje po zamknięciu tego ostatniego oczka, powstaje tutaj taki, taki skok, można powiedzieć. Ja to robię w ten sposób za-, zawsze, że zaciągam go tutaj. Widzicie? I już go nie ma. Przeciągam parę razy tą włóczkę i w sumie moja robótka już jest zakończona. Jedyne, co tylko muszę zrobić, W ten sposób muszę jeszcze tutaj, gdzie rozpoczynałam ten mój ocieplacz, również schować tą, ten koniec. Jak widzicie, mój ocieplacz już jest gotowy. Tak wygląda z przodu, tak wygląda z tyłu. Jeżeli rozwiniecie i chcecie zostawić takie wysokie, to pamiętajcie o tym, jeżeli nie chcecie zawijać, oczywi-, oczywiście miałam na myśli, to pamiętajcie o tym, żeby to nie było za wysokie, bo później będzie Wam się tylko tutaj yy, zroluje ten sam koniuszek. Moi drodzy, to wszystko na dzisiaj. Do tego jeszcze będę robiła czapkę, bo włóczki zostało mi dosyć, wystarczająco dużo mam włóczki. Mam nadzieję, że Wam się spodobał ten mój projekt dzisiejszy. Będę się bardzo cieszyła, jeżeli znowu zawitacie na mój, yy, znajdziecie drogę na mój kanał. Jeżeli Wam się to podoba, to nie zapomnijcie postawić, zostawić Waszego lajka, bo to jest bardzo, bardzo pomocne dla mnie. Życzę Wam miłego dnia, zostańcie zdrowi i do usłyszenia. Cześć.